Nasza największa gwiazda Patryk Wykrota, on będzie startował na sześćdziesiąt i na dwieście metrów. Jeśli chodzi o sześćdziesiątkę, no tutaj liczymy na wejście do finału, ale musiałby pobiec lepiej niż biegał dotychczas, pobić swój rekord życiowy, żeby dostać się do tego finału. Natomiast jeśli chodzi o dwieście metrów, no tutaj już konkretnie liczymy na, na medal. No faworytem jest na pewno Łukasz Żok, który akurat bardzo dobrze czuje się na hali, jest trochę niższym zawodnikiem niż Patryk, lepiej pokonuje te łuki. Nie ma tam dużej różnicy między nimi. No i też jest kilku zawodników, którzy tam napierają Patryka z tyłu, także z każdego medalu będziemy szczęśliwi. Jest też Marcin Karolewski, on będzie startował również w kategorii U dwadzieścia trzy. Tutaj tak jakby dwóch zawodników jest troszeczkę poza zasięgiem, ale liczymy, że Marcin jest w stanie zdobyć brązowy medal, co też byłoby ogromnym osiągnięciem. Jest oczywiście Olga Szlachta, która jest trzecia, jeśli chodzi o, o ranking ogólnopolski w tym momencie, ale tak jak mówię, no tutaj pierwsza i druga jest też jakby poza zasięgiem, a za nią w odległości dziesięciu centymetrów są trzy następne dziewczyny, także no będzie bardzo ciężko zdobyć ten medal. No i oczywiście Jula Dudkiewicz i Natalia Benedykcińska. Jula Dudkiewicz musiałaby skoczyć około metr siedemdziesiąt osiem, żeby liczyć się w walce o medal. Wiem, że metr siedemdziesiąt trzy skoczyła na zawodach, a już na treningu gdzieś tam latała metr siedemdziesiąt pięć, także forma zwyżkuje, też tutaj mamy duże nadzieje. Jeśli chodzi o Natalię Benedykcińską, też fajny sezon, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wróciła do dobrej dyspozycji. Natomiast no, tu są bardzo silne dziewczyny, trzeba by było skakać w granicach sześć trzydzieści, sześć czterdzieści, żeby myśleć o medalu. Także no, skupmy się na tej pierwszej piątce, pierwszej szóstce, bo to uważam za realny cel.
Olga Szlachta, yy, Olga Szlachta tylko w trójskoku, tak?
Tak, tak, tylko w trójskoku.
A jeszcze coś chciałeś?
Tak, tak. Jeśli chodzi o, o szanse medalowe, to na pewno na sam koniec sztafeta cztery razy dwieście metrów. Tutaj mamy bardzo fajnych tych chłopaków i jesteśmy jednym z faworytów do zwycięstwa.